Siemano, dzisiaj wjeżdża wek prepersa i od razu bez y, wstępu otworzymy go sobie. O tak. Bardzo ładnie on wygląda. Tak jak widzicie. Pięknie to pachnie. Podobnie jak y, konserwa, którą recenzowałem filmik wcześniej. W składzie mamy tak: mięso wieprzowe sześćdziesiąt dziewięć procent, mięso drobiowe dwadzieścia dziewięć procent, sól, przyprawy naturalne i to jest produkt bez konserwantów. W poprzednim filmiku oczywiście się pomyliłem i powiedziałem, że jest bez konserwantów. Sól to też konserwant, więc, yy, ale naturalny oczywiście, jak każdy wie. Więc chyba nie macie tutaj jakichś pretensji. No dobra, zobaczmy, jak to jeszcze wygląda. Jeszcze raz. Bardzo ładnie. I pachnie też bardzo dobrze. Dobra, mamy przyszykowaną bułkę. Teraz pokroimy sobie konserwę. Tak się prezentuje w przekroju. Bardzo to ładnie wygląda. No widać, że tu są kawałki mięsa, a nie, nie jest to mięso takie zmielone, więc, więc na plus. Mm, ale to będzie dobre. Dobra, troszkę galaretki sobie wyciągnę jeszcze na to wszystko. O, pyk. Tak wygląda bułeczka. No to co? Próbujemy tą pyszność. Pachnie bardzo ładnie. Mm. A cóż tu dużo powiedzieć, te konserwy są po prostu wyjątkowe. Nie ma tu w ogóle porównania do jakiejkolwiek konserwy z, ze sklepu.
Jeżeli lubicie konserwy, to zamówcie sobie wek prepersa. Myślę, że z tych wszystkich dostępnych to ta jest najlepsza, przynajmniej mi najbardziej smakuje. Jest to po prostu niesamowite. Czuć delikatnie przyprawy, czuć sól na pewno, ale też nie, nie tak, żeby to przeszkadzało. Jest to wszystko dobrze wyważone. Wspaniała konserwa. Nie ma tu co więcej się wypowiadać na ten temat. Jest ona po prostu dobra. W następnym filmiku otworzymy sobie rację żywnościową, najprawdopodobniej zimową, amerykańską. I będę miał dla Was najprawdopodobniej też konkurs, ale to zobaczymy. Także do następnego filmiku, trzymajcie się, cześć.